Cała historia zaczęła się od tego, zauważyliśmy, że z tego kierunku, od kierunku Tarnowa, leci duży samolot. Dole, przeleciał tu na wysokości, ja wiem, czterysta pięćset metrów. Także jak załoga wyskoczyła, to musieli mieć i, i otworzyli spadochrony, to musiało być jakieś pięćset sześćset metrów wysokości. Leciał, zawrócił, zawrócił i tu na, położył się na lewe skrzydło i wtedy załoga zaczęła wyskakiwać. Załoga wyskoczyła i on upadł tu. Na lewe skrzydło się tak złożył i tu silnik, silnik jeden będzie tu, a resztę było tu i tych odłamków blach to tu jeszcze byśmy znaleźli tak w, w odległości pięćdziesięciu metrów. I to wszystko paliło się.
Dobra, a datę pan pamięta tego upadku samolotu? Taką przysłowiową.
Proszę pana, to, by, to było niedługo po wejściu Armii Czerwonej do Mielca i tu do Rzędzianowic.
Czyli po piątego sierpnia możemy mówić datę.
Na pewno to było między koniec sierpnia, początek września. Pogoda była ładna, godziny popołudniowe, bo słoneczko świeciło i było widać dokładnie, nie było zachmurzenia, było widać dokładnie jak, jak samolot leci, jak wszyscy go obserwowali, bo to było zastanawiające, że na takiej małej wysokości duży samolot w tym czasie leci.
Jak pan opowiadał wcześniej, żeśmy rozmawiali na ten temat, yy, mówił pan mniej więcej, że to jest samolot czterosilnikowy, tak?
Z tego co pamiętam, to tak.
Czterosilnikowy. Pytałem się, czy to jest dwu... Yy, skrzydło miał, znaczy tylnie, tylnie stateczny miał podwójny, czy pojedynczy.
Stateczek tego, tego, tego już nie mogę, wie pan, ja w tym, w tych latach brzdąc nie miał,
Tego pan nie pamiętał. Yy, dlatego yy, wiem, ma pan prawo. Ma pan prawo. Dlatego mam taką dla pana fajną informację. Jest tutaj pan Piotr Mleczko.
Ten samolot, na tym zdjęciu widzi pan fotografię tego samolotu. Nie jest pokazana załoga, to jest tylko część. Tak on wyglądał, nie wiem, czy pamięta pan, czy malunki, które miał.
<laughs> wie pan, miałem w ten, wtedy lat dwanaście, trzynaście i widziałem sylwetkę tylko, widziałem, że były cztery silniki, silniki, widziałem, jak zrobił zwrot przez lewe skrzydło i tu w wirażu już załoga zaczęła wyskakiwać, załoga wyskoczyła i w takim wirażu, takim na lewe skrzydło wpadł w ziemię.
Wiem, rozumiem. W każdym bądź razie tak wyglądał ten samolot, tak?
Oczy, no, no, no wie pan, proszę.
To są dokładnie zdjęcia tego samolotu, który tu się rozbił.
To jest dokładnie ten sam samolot.
Ten samolot, który leży właśnie tutaj na tym miejscu, pan ogląda właśnie w tym momencie zdjęcia, zdjęcia załogi, która wyskoczyła z tego samolotu.
Także yy, to będziemy się
Żyje jeszcze ktoś z nich?
Też tu jest kapitan, na tej fotografii jest przedstawiony kapitan samolotu.
dopiero dowiadywać tego samolotu.
Przedstawiony raport z tego zestrzelenia, które załoga zrobiła już po powrocie do Stanów Zjednoczonych. Są wyszczególnione wszystkie dane lotu, wysokość, ładunek bomb, jaki został zestrzelony.
Znaczy, i, i, i oni, oni zdjęcia zrobili? Nie, ktoś inny.
Yy, nie, to już wcześniej były zrobione.
To wcześniej było zrobione.
A wcześniej były.
A ten raport złożyli już po powrocie do Stanów Zjednoczonych.
A to z raportu, który oni złożyli. A w jaki sposób oni się dostali do Stanów? Tego pan nie wie.
Yy, tam zostali przejęci na lotnisku już przez, przez Rosjan i tak, i, i Rosjanie ich odtransportowani do, do Stanów Zjednoczonych.
Przez Rosjan. A. No właśnie. I wiem nawet już, którędy ich do wioski byli wprowadzeni. To jeszcze, jeszcze co nieco pamiętam, jak ich prowadzili. I resztę to już takiemu brzdącowi nie pozwolili obserwować, bo <laughs> za młody byłeś i okres był jeszcze taki zaraz po, po
Dokładnie.
Przejście.
wkroczeniu Armii Czerwonej. Także ja w tym czasie <laughs> dużo nie wiedziałem na temat samolotu, ani nic. No tyle, co to, co zaobserwowałem, co widziałem, to
Dokładnie.
A załoga po wylądowaniu, ona była tutaj od razu przewieziona do Mielca, czy oni gdzieś do Mielca?
wiem, wiem, że wyskoczyli i zabrali ich i do Mielca. I z opowiadań wiem, że takim łącznikiem między nimi a Rosjanami, a tu, to był Łącz, Wojciech.
Tu są właśnie te fotografie, tu jest raport, jeśli ktoś...
O, dziękuję. O, język angielski?
On jest... Tak,
Mam,
No, języka...
niestety.
wnu mam wnuczkę, która
Ma pan wnuczkę, też lata w dobrych liniach lotniczych, więc...
i może
Ma problem,
<laughs>
przyjedzie,
przetłumaczy.
Dobra, to bardzo dziękujemy panu za współpracę.
może, może przyjedzie na urlop, to będzie mi czytać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.